Zaledwie półtorej sekundy dzieli dwie najszybsze załogi po pierwszym dniu pięćdziesiątego pierwszego rajdu Świdnickiego. Grzyb i Binienda minimalnie wyprzedzają Płachytkę i Gerbera.
Mamy jakiś tam swój plan e, na rywalizację. Jesteśmy na nią przygotowani, musimy wytrzymać ciśnienie i robić swoje.
Uważam, że dzień naprawdę udany. E, Te dwa odcinki, e, no walka z Grześkiem tak naprawdę. Też wypracowaliśmy sobie, wydaje mi się, dosyć fajną przewagę przed tym, przed tym jutrzejszym dniem. No jutro od rana atakować, będziemy się starać zrobić wszystko, żeby przeskoczyć jedno oczko wyżej.
Na kolejnych miejscach z nieco większymi stratami plasują się Sesk Francis, Poloński Sitek oraz Byśkiniewicz Siatkowski. Najlepszą załogą wśród osiek są Sobczak i Pawłowski, którzy zajmują również wysokie, siódme miejsce w klasyfikacji generalnej.
No powiem szczerze, w tym roku się bawimy jak nigdy, także no wynik, wynik trochę wypaczony, bo te R pięć jednak dużo błędów porobiły, ale
W klasie Rally trzy liderują Parys i Syty, którzy mają ponad dziesięć sekund przewagi nad Matulką i Dymurskim.
Jechało nam się bardzo dobrze, popełniliśmy bardzo mało, no ja popełniłem bardzo mało błędów, pilota mam bezbłędnego. E, I no i co? I wszystko jest ok. Auto dobrze się zachowuje, jestem z niego bardzo zadowolony.
Losy rywalizacji w pierwszej rundzie R S M P w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim rozstrzygną się w niedzielę. Przed kierowcami duże wyzwanie. Do przejechania trzy pętle, każda składająca się z trzech O S-ów, łącznie ponad sto pięć kilometrów ścigania.